Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na Farmie u Micha. Dzisiaj sprawdzimy, kiedy kosić trawę. Mam tutaj właśnie zasianą trawę, tak wygląda po zasianiu, no jak każda inna roślina w tej grze. Tutaj faza wzrostu po miesiącu, tak właśnie wygląda. I tutaj widzicie, już jest gotowe do zbioru. Jest to drugi miesiąc po zasianiu, wygląda tak. I trzeci miesiąc. No, na pierwszy rzut oka od razu widać, że jest zdecydowanie większa, gęstsza. I w Farmingu 22 zawsze czekaliśmy na tą ostatnią fazę, bo dostawaliśmy zdecydowanie więcej. No co jest logiczne, patrząc na to. Jednak dzisiaj sprawdzimy, czy tak samo to wygląda w Farmingu 25. Nawet Gianci na swojej stronie w poradnikach piszą, żeby czekać do ostatniej fazy wzrostu, że wtedy dostaniemy więcej. No ale czy na pewno? No dzisiaj to sprawdzę. Do tego sprawdzę jeszcze na sam koniec. Mam tutaj właśnie trzy przyczepy, a w jednej zamontowałem właśnie ten zbiornik na dodatek do kiszonek. Sprawdzimy, ile on też daje. Też tego, w sumie chyba tego nigdy nie sprawdzałem. No i to tyle w sumie. Ja zabieram się do pracy i widzimy się na podsumowaniu. Witajcie po krótkiej przerwie. Wyniki stoją zaparkowane tutaj za mną i powiem wam, że jest mega ciekawie. Wejdźmy pierwszy właśnie do traktora, którym zbierałem tą niższą trawę. I zebraliśmy 18 714. Skoczmy teraz do tego drugiego traktora i zobaczcie, jest dokładnie ta sama liczba, 18 714. Czyli Gianci robią nas w balona, bo wcale nie musimy czekać na ten ostatni wzrost, żeby dostać więcej trawy. Nie wiem, czy jest to błąd, czy tak to powinno wyglądać. No, na wygląd sami ocencie, no dziwnie to wygląda, żeby ta część i ta część dawała taki sam plon. No ale jest jak jest, zobaczymy, czy coś się w tym sprawie zmieni w przyszłości. Sprawdziłem jeszcze ten dodatek do kiszonek, o którym mówiłem wcześniej i zebraliśmy 19 644, więc to jest tylko 5% przyrostu, więc szału nie ma. I to wszystko, co dzisiaj dla Was mam. Możesz dać znać w komentarzu, czy wiedziałeś o tym, czy tak jak ja zawsze czekałeś do ostatniego stadia wzrostu ze zbiorem trawy. Jak materiał się podobał, to zostaw proszę łapkę w górę, zapraszam na inne moje filmy i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!